Szanowni Państwo, moje nazwisko Nina Polan, jestem dyrektorem Polskiego Instytutu Teatralnego i teraz za kilka dni, bo w przyszły czwartek w Fundacji Kościuszkowskiej odbędzie się przedstawienie o Mickiewiczu, Mickiewicz i Litwa. Ponieważ moja matka z Litwy, to tym bardziej te strony są mi bliskie. E, więc bardzo Państwa zapraszam. Mamy sceny, które czytamy z Pana Tadeusza, z Dziadów, wiersze, poezja i pieśni do słów Mickiewicza. Także i Pieszczotka, i, i przez z kompozycją Chopina i Niewiadomskiego, Lilie. Także bardzo Państwa zapraszam. To jest bardzo unikalny i bardzo specjalny program i specjalnie dla Was, dla Polaków, as well as to Poles, American Poles. Even if you don't understand Polish very well, we have translations, and of course you'll hear the songs and you'll know the glory of Mickiewicz and his Lithuania. Bardzo zapraszamy. In English, it's at the Kosciuszko Foundation on Thursday, the thirty-first at seven o'clock, five fifteen East uh, sixty-fifth Street. Our telephone is two one two, seven two four, nine three two three.